Najpierw musisz zacząć od pielęgnacji twojej wiary. <laughs> Ja mówiłem, że będę zarabiał 40 tysięcy miesięcznie, to moi najbliżsi się ze mnie wyśmiewali. Kiedy mówiłem, że będę jeździł Mercedesami, to się śmiali, co ty będziesz jeździł Mercedesami, jak ty starym, rozpadającym się samochodem jeździsz, tak? Kiedy mówiłem, że będziemy mieli czwórkę dzieci, to no moi bliscy, naprawdę nie mieściło im się to w głowie, nie stać was nawet, żeby utrzymać tę dwójkę, którą macie, a wy myślicie o czwórce, jesteście nierozsądni. Ale ja miałem to wielkie marzenie w sercu. Jakie jest to twoje marzenie? Chcesz podróżować, a dzisiaj nie wiesz, nie masz takich możliwości? Chcesz być wolny finansowo, a dzisiaj twoje konto mówi, że jest na minusie? Co jest tym wielkim marzeniem? Sobie pomyśl teraz o tym. I chcę tylko dać ci tą zachętę. Pielęgnuj te marzenia w sobie. Miej wielką wiarę, bo wszystko zaczyna się najpierw od serca, od głowy, zanim się zmaterializuje. Miej wiarę, że nieważne co się wydarzy, ty i tak to osiągniesz. To jest podstawa, bo wszystko jest możliwe, ale dla tego, kto wierzy, czyli dla tego, kto nie da się okolicznościom, a po prostu z uparciem będzie parł naprzód, aż to osiągnie.